Hej, cześć, siemanko, z tej strony y, Szaleni Zbieracze i od razu was przepraszam za to, że y, dwa miesiące nie było filmów, ale y, teraz już y, je, jedziemy. I dziś ze mną jest
Alicja!
no, szalona kolekcja, y, szalony zbieracz Ala i otworzymy dziś sobie mega zestaw startowy z y, dodatku, więc jedziemy. Czekajcie, ja sobie nożyczkami obetnę. A, bo w sumie tak to ten zrobię.
Okej.
A, tutaj tak ten. O, jest, już poszło. Okej, dobra. Idzie, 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 idzie. Okej, dobra. Jest, poszło. I okej. Dużą limitką jest, w ogóle to jest duża limitka, dwie małe, li, trzy małe limitki i ten, trzy saszetek. I dużą limitką jest Manuel Neuer, więc fajnie. Je, jego wtedy w ogóle chyba limitki nie było, co nie? Tato?
Na pewno była, tylko nie mam.
Nie, mi się wydaje, że nie było. Dobra, a trzy małe to są... Poczekajcie, będziemy po kolei odsłaniać. Pierwsza to jest... U, Neymar!
Mały album.
Fajnie to nawet wygląda. U, Messi, a inny teraz. I Ronaldo, więc fajnie, fajnie, fajne limitki.
No super.
No.
A w ogóle album jest taki malutki. Dziwne, takie trochę. Ja sobie to tak tu postawię, te, te fajne karty. A tam, czekaj, a tu mam podstawki, dobra. Okej. Czekajcie, tak. Um. Ajajaj. Okej, dobra. Jest, a Neuer będzie sobie tam tak stał. Dobra. No to teraz jedziemy z saszetkami.
Jeszcze jedna podstawka.
Trzy, yy, trzy dla Ali i trzy dla mnie. Proszę, jeden, dwa, trzy i jeden, dwa, trzy.
Uuu. Wszystkie.
Saszetki wyglądają tak, że tutaj jest tak jakby tu, tu idzie tak, a tu idzie tak i potem to jest taka jedna karta, tak jakby to jest złączone i to jest na jednej karcie. No to kto pierwszy otwiera, ja czy ty? Ty? Dobra, to ja idę z pierwszą paczką. Jeszcze może tutaj ten. Um, poczekajcie. Um, nie będzie tego widać. Dobra, trudno. Chciałam pokazać, jaka tam jest ich częstotliwość w ogóle, ale to już trudno. Okej, co mamy? I key player Cesc Fabregas. To poczekajcie, tak.
Odwrócone na koniec.
No. Uuu, już ten y, piłka.
Piłka.
Co ile y, paczek jest?
Piłka będzie często.
Y, co trzynaście jest. A tutaj Dynamo James Milner. To to są trzy takie te, tak jakby lepsze. A teraz tak. Mamy Sporto Fabiano z y, ten, z Chelsea Kurt Zouma i z y, ten, jak to się nazywa, y, A S Monaco mamy Fabiano. Dobra, teraz y, Ala y, leci z paczką i zobaczymy, co Ala trafi. Paczki fajnie wyglądają nawet. No i pokazuj.
Mam takiego.
U, key player Modric.
Takiego mam.
Stepanienko.
Takiego.
Y, Impact Nasty
Takiego.
z, y, z Bazelu Zufi.
Takiego.
Y, z Manchesteru City Lamparda.
I takiego.
U, i z Borussii Ciro Immobile, więc bardzo fajnie.
Ja sobie otworzę.
No, poczekaj, tu będziemy ten. Okej. Dobra, ja już jadę z paczką. Um, dobra. Jedziemy. Uuu, to jest ta karta jeden, y, ten, jedna z szesnastu. Fajnie wygląda. Round of sixteen. Z, z tego, z um, y, Atletico Madryt.
Szczęście.
Więc bardzo fajnie. Y, Oliver Torres, znowu Stepanienko, y, Marc-André Ter Stegen, Juan Bernat i Lichtsteiner. Ok. No a teraz Ala. Pokaż.
Taka.
Bytow,
Taka.
Fuchs,
Taka.
um, e, e, Gashi, Gashi, Van der Wiel,
Taka. Taka.
um, Rafinha, tylko że tutaj on jest z Hiszpanii, a on tak naprawdę jest z Brazylii, to tak. I Rising Star Juan Quintero. Te karty się praktycznie nie różnią od tamtych. Są takie fajne karty Magic Moments, ale pewnie nie trafimy żadnej. Nie wiem, może. One wyglądają bardzo fajnie. Dobra, ale jedziemy z następną paczką. Tato! Mag i Magic Moments. Mówiłem przed chwilą od nich i jest Magic Moments. Zenit, y, Bayern Leverkusen i to jest, y, tu piszę, kiedy to było. I tak, i tutaj y, Zenit przegrał dwa jeden y, z y, Leverkusen i tutaj pisze y, Hyung, y, co to jest za magiczny moment. I tutaj, że Heung-min Son Jako pierwszy Koreańczyk strzelił dwa gole w Champions League. Że chyba w jednym meczu Champions League, co nie? Dobrze to, to przeczytałem. Bardzo fajna karta, bardzo ładnie wygląda, co nie?
Co nie?
No, ładnie wygląda.
To ja mam taką.
Poczekaj, czekaj, jeszcze nie. Ale jeszcze nie, ja jeszcze swoje nie skończyłem. I tutaj mamy Berlin, taka, ten, to jest to Berlin dwa tysiące piętnaście, takich jest cztery. Też nawet fajnie wygląda. Kurczę. A, spadło. Hernandez, Niguez, Reinhardt i Coman. No, teraz ty, ale.
Ja mam taką.
O, Impact Singing Kevin Kampl. To fajnie też z Borussii.
Ja mam taką.
Poczekaj, poczekaj, ale poczekaj. Tak, i tutaj tego Magic Momentsa.
Na końcu sobie dałam najfajniejsze.
Ansaldi, Sandro,
Taka. Taka.
y, Maxwell.
Taka.
O, to jest też to Round of sixteen z Arsenalu teraz, a tu z tyłu nic nie ma. Fajnie, fajnie.
I uwaga, ta, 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 ta.
U, też Berlin dwa tysiące piętnaście. To jest Host City, patrz, dwa tysiące piętnaście Host City. I Saturday, aha, kiedy się odbędzie? Olympia Stadion, um, Hertha B S C. A nie, to chyba kiedy się odbył. Tak! No to o to chodzi, że kiedyś tam już był ten finał. No dobra, okej. Tak podsumujmy, co trafiliśmy.
Patrz, bo końca te boksy.
Dobra, jeszcze tutaj te limitki. Czemu ja tutaj mam tego Round of sixteen? Dobra. Patrzcie, czyli tak. Final Berlin, Magic Moments, bardzo fajna karta, ładna, tutaj tak ten, tak yy, fajnie. Yy, Berlin dwa tysiące piętnaście, a tu jeszcze pisze, aha, kto tam, kto jak zdobył T C chyba, nie wiem. Mm, Atletico Madryt, y, Dynamo, Official Ball, Key Player, Impact Singing, Rising Star. Rising Star, ten Start, ten Master i jak to się nazywa, i One to Watch, to są tylko je, jedne i jeszcze Herb i to są właśnie z tego Sporto. Mm, mamy Modricia, Cristiano Ronaldo, Messiego, Neymara i jeszcze Round of sixteen Arsenal i tutaj ten, kurde, jeszcze mi to opadło. I jeszcze mamy Neuera. Więc to by było na tyle. Było już dziewięć minut, mówię, o kurde. To by było na tyle. Mi się otwieranie bardzo podobało i z-, przepraszam, że tak długo nie było filmów. Ale na dziś to jest wszystko. Hej, cześć, siemanko.